Witajcie! W drugiej w tym miesiącu recenzji wideo przedstawimy Wam coś, co tak naprawdę bardzo ciężko zrecenzować, ale za to jest to bardzo praktyczne i potrzebuje tego każdy z nas. Już jakiś czas temu firma Genius wprowadziła na polski rynek serię stylowych etui na laptopy. Należą do niej modele G S tysiąc dwieście oraz G S tysiąc czterysta. Genius G S tysiąc dwieście i G S tysiąc czterysta to etui pasujące na odpowiednio dwunasto- i czternastocalowe komputery przenośne. Wyglądają identycznie, różnią się tylko rozmiarem. Ich konstrukcję przygotowano na bazie lekkiego i nieprzemakalnego materiału, jakim jest neopren. Dzięki temu nie tylko chronią przed zarysowaniami i uderzeniami, ale również zabezpieczają przed zalaniem. Przewidziano w nich także dodatkową kieszeń, która skrzętnie przechowa myszkę lub zasilacz. Wykonano je bardzo solidnie. Początkowo w testowanym modelu próbowaliśmy przenosić iPada, jednak ten okazał się zbyt mały na dużą kieszeń i ciut za duży, by zmieścić się w mniejszej. Oczywiście to całkiem normalne, bowiem recenzowane etui zaprojektowano z myślą o netbookach, których przekątna ekranu nie przekracza dwunastu cali. Na tym polu pokrowiec spisuje się znakomicie, idealnie chroniąc naszego dziesięciocalowego iComa z dość dużą, niestandardową baterią. Oba modele są od jakiegoś czasu dostępne na polskim rynku. Ich cena nie jest wygórowana, a wręcz przeciwnie, jest zaskakująco niska jak na tak wysokiej klasy produkty. Cóż, w takim wypadku możemy je tylko polecić jako praktyczne i solidne rozwiązania dla naszych komputerów.